Jesteśmy na następnym projekcie. Robiliśmy tutaj piekarnię, elewację zewnętrzną. Tutaj jest nasza piekarnia nowa, którą robiliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Montaż wszystkich drzwi, ścian, sufitów, wykończenia. Przejdziemy się teraz po piekarni. Jeszcze jest niedziałająca, do tego krawężniki, słupy. Dzisiaj mamy ostatnie wykończenia. Tu jeszcze musimy drzwi obrobić, okno, pomieszczenie do mycia sprzętu. Tutaj mamy planmasz, baki do góry, krawężniki. Dzisiaj mamy jedną wycinkę, bo była mała pomyłka. Tutaj chłodnia. Tak wygląda. Teraz się przejdziemy jeszcze tam. Chłopaki wykańczają dzisiaj. Po nowym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym zaczynamy już budowę domów modułowych we Wrocławiu. Tutaj wykończenie tam robiliśmy w tamtym roku. Tam jest, e, sala produkcyjna, ale nie będziemy tam wchodzić. Też tutaj nasze wszystkie słupy, drzwi. Tam na końcu najprawdopodobniej wykańczają. O, jest Grzegorz, u góry Władimir. Tu jeszcze ostatnie montaże. Zamrażarka następna, chłodnia. Bardzo fajnie to wygląda.